Dzieci są rzeczy, których dowiesz się tylko dorastając w biedzie, a Kojeko zawsze byłem ostatni odbierany. Zajęć pozalekcyjnych z lenistwa mojej mamy, ale dlatego, że do późna sprzątała biurowce, żebyśmy mieli światło w domu. Moje zaangażowanie w odrabianie lekcji zwróciło uwagę mojej nauczycielki z piątej klasy. Pani Martinez zauważyła, jak starannie poprawiałem każde zadanie. Pewnego dnia zapytała, czy zostaję tak długo po lekcjach. Otworzyłem się przed nią, powiedziałem, że po prostu lubię być w szkole, ale zauważyła też inne rzeczy, że noszę te same dwie koszulki cały rok, że wyciągam resztki z kosza, kiedy nikt nie patrzy. Następnego ranka wzięła mnie na bok. Zaoferowała pomoc, potrzebowała kogoś do sprawdzania prac, w zamian proponując kolację. Każdego dnia przynosiła jedzenie dla dwóch osób. Ale to nie chodziło tylko o jedzenie. Opowiadała mi historię o swoim dzieciństwie w Meksyku, o rodzicach, którzy pracowali na kilku etatach, by mogła pójść na studia. Nauczyła mnie, że bieda nie oznacza braku nadziei. Kiedy przyszła zima i zobaczyła moją cienką kurtkę, następnego dnia znalazł się nowy płaszcz z metką sekcji rzeczy znalazł. Udawałem, że nie wiem, skąd się wziął, ale głęboko doceniłem jej gest. Przez trzy lata szukała sposobów, by mi pomóc, nie odbierając mi godności. Nawet po dwudziestu latach nie zapomniałem, jak wielki wpływ miała na moje życie. Zawsze będzie miała szczególne miejsce w